Rzeczy wydają się przybierać na sile, więc idę z biegiem nurtu i mam nadzieję zobaczyć łagodniejsze morza dla tych z nas, którzy są w tej samej łodzi, niezależnie od tego, jak tam dotrzemy. Cóż, świat nie kończy, ale świat kończy. Ziemia jest jak gigantyczna fabryka sprawiająca, że rzeczy na podstawie zbiorowej mentalności mieszkańców, to pogoń ludzi ku zagładzie. Fabryka ta, jak każda fabryka, przechodzi przez niekończący się proces modernizacji i adaptacji i zmianie w zależności od mentalności zbiorowej. Jest tak, że z biegiem czasu, fabryka nie produkuje swoich oryginalnych produktów, ale rusza w kierunku całkowicie nowej produkcji, ponieważ żądza ludzkiej świadomości tego wymaga. Świat się nie kończy, tylko się zmienia. On się zmieni wkrótce, w sposób i w stopniu intensywniejszym. Nigdy nie widzieliśmy takich zmian, aż do obecnej historii naszej fabryki. Bardzo wiele rzeczy, bardzo wielu ludzi, bardzo wiele tradycji i instytucji może wkrótce zniknie. Czy może po prostu ulegnie zmianie. Bardzo duża ilość ludzi przyszła tu z jakiegoś powodu. Jest oczywiste, wiele z nich zapomniało, dlaczego tu jest. Ludzie, którzy są tutaj w tym czasie, uwięzieni w tym czasie, może również zaangażowani, ich świadomość jest złapana w materialnej naturze, są bardzo zagubieni i nie są reprezentatywni, co jest możliwe dla ludzkości w epoce, w której bardziej światło jest wszechobecne. Ma się rozumieć, że są drapieżniki wśród nas, by to wykorzystać. W czasach ciemnoty materialnej, bankowość, kontrola walutowa, za wszystko to zło, które nam zagraża, jest w wielkim stopniu odpowiedzialna. Wielkie rządy zostały skonstruowane i powołane do celu kradzieży wszystkich bogactw narodów i ziemi. Kiedy polityczne i religijne instytucje osiągnęły pewien poziom korupcji, powołały bankowców mogących dowodzić polityką na wszystkich poziomach. Jednym z ich podstawowych narzędzi jest historyczny rewizjonizm. Stworzyli historyczną opowieść, która wspiera stosowanie szkodliwych polityk, jako wizerunek, kontroli zawartości i przepływu informacji tak, że wszystko jest uzasadnione na podstawie potrzeby stworzenia obrony przeciw ludziom, których chcą wytępić. Bez względu na okres historii, w której obecnie jesteśmy, w zbiorowej świadomości, we śnie, która jest odzwierciedleniem ilości światła, iż sprawia, że jest niedostępna. Materializm jest snem. Wszystko, co możemy sobie wyobrazić, jest snem. Wszystko to, co komponujemy, nasz pogląd na świat zewnętrzny i wszystko to, co staramy się i zamierzamy zrealizować, to marzenie. W tej chwili niesamowity pociąg w kierunku kultury materialnej jest ogromny. To naraża nasze wartości i poglądy, to jest w nas złe.
Tak, więc wiele osób może to zaliczyć do oczywistych kłamstw i mogą być wręcz głusi na prawdę, bo przyjęcie prawdy i propagowanie jej może być niebezpieczną propozycją. Ludzie mają naturalną skłonność do akceptacji władzy, trzeba ufać komuś w mundurze, trzeba wierzyć w to, co jest wydrukowane na kartce papieru, trzeba pracować i zarabiać, potem wydawać na podatki, trzeba szanować mamonę, trzeba przestrzegać podsuniętej deklaracji papieru, bez względu na jakość, prawdę słowa i w jaki sposób są uporządkowane słowa, aby nadawały się do celów i interesów tych, którzy zatrudniają prawników, jako wynajętą broń do egzekwowania nakazów ich woli. Bydlęcy młyn działaczy, kręci się w tłumie, je i śpi, egzystuje w ten sam sposób. Większość niestety, bydląt lub owiec, jak wolisz, te uprawnienia do stada i opieki nad nimi z chęcią podjęli w porozumieniu z drapieżnikami, które żywią się nimi. Zasadniczo są oni potem pijani, ale mają pomysł, że skoro istnieje tak wielu z nich, jest szansa, że coś może pójść w dobrą stronę, zanim ktokolwiek lub cokolwiek zdemaskuje działanie wokół nich. Oni grają szczęśliwą kartą, tak jakby kupili trafny los. Nie mógłbym być szczęśliwszy w obecności protestujących i terrorystów wyimaginowanych, bo daje rządowi i ich zatrudnionym kogoś z pistoletem do zakłócenia równowagi. Oczywiście, ciągle się zmienia znaczenie i definicja terroryzmu przeciw protestującym, dopóki nie budzi żadnych zastrzeżeń, bez względu jak śmieszna może się stać zmiana kierunku. Możliwości i zmiana warunków niedługo zmienią się, aż staną się tak złe, że większość nie będzie mogła oddychać, dopóki jest sporo osób z możliwością oddychania lub dopóki nie zostaną zmienione one w sposób taki, jaki jest konieczny. W miejscu, którym jesteśmy teraz, potwory wyłażą ze schowków i budowli męki i ucisku i spacerują pośród nas. Te potwory zostały dopuszczone do planowania przez długi czas. Lecz ten potwór pracuje dla skoncentrowanego zła w wieku odchodzącym. Ten potwór chce wojny, masowych morderstw, gułagów i obozów koncentracyjnych. Ten potwór chce zakończyć krzyki, nieprzerwane przez prawo i ochronę. Ten potwór ma wszelkie prawa do działania i praktyki gwarantowane przez ustawy wprowadzane przez inne potwory, zatrudnione lub zagrożone przez nich i który przeszedł na pozycję władzy, ponieważ zbyt wiele osób marzy o własnych bogactwach, które weszły w przebraniu, na wolności i swobody do nabywania i posiadania tego, czego nie mieli i wierzyli, że potrzebują i że ich życie nie byłoby kompletne bez nich. Nawet gdy nabywają te rzeczy, one tracą wszystko w realnej wartości, którą posiadały po drodze. Wiemy, kim te potwory są.
Ten potwór krzyczy do bólu w nagłówkach mediów na całym świecie, w mediach kontrolowanych przez innego potwora. Ten potwór chce zaatakować i zniszczyć narody i ludy, które nie wypowiedziały wojny innym, który zrobił to za pomocą i pod naciskiem innego potwora. Agenci tego potwora podróżują z kraju do kraju w tej chwili, jeżdżąc na karkach innych potworów, aż uda im się osiągnąć to, czego chcą. Chcą otworzyć bramy piekieł, żeby zobaczyć, co się dzieje i cieszyć się pokazem. Nie będzie pokoju, ani symetrii i dobrobytu, dopóki ten potwór i jego załoga mogą poruszać się wśród nas. Zawsze byliśmy i jesteśmy w stanie wojny z tym samym wrogiem. Główna jego broń to nasza niewiedza, ignorancja i nasze apetyty. Jesteśmy skłonni dać się uwieść, ale jeszcze idziemy razem, to wystarczy. Nasz dobry przyjaciel, Pan Apokalipsy, uderzy kijem w zamknięte drzwi zbiorowego umysłu. Zbiorowy umysł się przebudzi. To wyścig między złem i ludzkim umysłem na tyle przebudzonym, by ich powstrzymać. Przebudzenia prędkość wzrasta w znacznie większym tempie niż tempo potwora, ale będzie to możliwe. Ja na przykład wierzę, że przebyliśmy całą tę odległą drogę, aby wspólnie pogrążyć się w rozkwicie tego wieku, który nadchodzi. Wierzę, że końcowy wynik nadchodzącej przemiany będzie zupełnie inny od tego, jakiego najbardziej chciałyby owe potwory. Myślę, że dużo ludzi jest w za dużym zaskoczeniu, choć nie wiem, co to za niespodzianka. Czuję napięcie w powietrzu. Widzę wrogie i złośliwe machinacje wrogów ludzkości. Wrogowie chcą wszystkiego, co dobre i przyzwoite i pożądane w życiu. Widzą poziom swojej branży. Oni chcą naciskać na dobro i gospodarkę mas w celu stworzenia desperacji i zamieszania. Tworzą wygląd niebezpieczeństw, zaszczepić i inspirować strach i to daje uprawnienia do prowadzenia wszelkiego rodzaju okropności. Są autorzy niebezpieczeństw klimatu i warunków atmosferycznych. Są autorzy pod postaciami niebezpieczeństwa i są autorzy horroru. To wszystko jest częścią przyczynowo-skutkowego rozwiązania. Wszystko to, co się w tych czasach dzieje, jest manipulacją wielkiego chaosu, produkowaną przez ludzi potwory. To wszystko kłamstwo. To wszystko jest jasne i oczywiste kłamstwo, przejrzyste i oczywiste, bezpośrednio związane ze stopniem płaskiej głupoty.
Jest obecny ogólny stan świadomości. Cokolwiek oni myśleli, że jest, nie istnieje i nawet, jeśli jest, to nie to, co myśleli, że to jest. Następną rzeczą, to nowa nadchodząca historia naszej Ziemi. Obecna będzie do pewnego stopnia. Historia ta przyniesie kolosalne zmiany w nas. Nie można mieć na tym świecie bez interakcji podwójnego charakteru. Nie wiem, gdzie idę z tym wszystkim. To po prostu tak się staje i tak jest. To nie będzie długo trwać. A my zobaczymy, co przyniosą nam efekty ludzkiego tchórzostwa i obojętności. Idziemy zobaczyć żniwa głupoty i ignorancji. Jestem z wami, ludźmi nowej historii. A ty jesteś z nami, więc do dzieła, głoś nadejście nowej przemiany, nowej ludzkości, nowego bytu, niezależnego, wolnego od manipulacji, od wszechwładzy, od mamony, od chorych ideologii wiary w coś, co nie istnieje i jest tylko brudną wymyśloną bajką, dla przebranych w złote szaty błogosławionych proroków, by bawić się narodami i pobierać od nich daniny. Głoś zbawienie dla wszystkich narodów ziemi. Ciesz się rozkwitem przyszłej nowej Matki Ziemi. Pozdrawiam i kocham was.